Nie, tu nie o chleb chodziło. W tym chlebie było więcej, w tym chlebie była miłość. Nie, to nie ubóstwo studenta. Chciałeś dać mu więcej, prawdziwe człowieczeństwo.
To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał. Aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali.
Służba jest jedną z form obecności przy drugim człowieku. Godność naszego Boga zawiera się w tym, że hojnie służy. Służenie jest jednym z najpiękniejszych kształtów duszy człowieka. Jest inną formą Eucharystii. Służąc drugiemu człowiekowi, nie chodzi o jakąkolwiek służbę, ale o takie służenie, w którym żywa będzie stawała się obecność Jezusa. Żeby służyć tak, jak On służy, trzeba się zanurzyć w Jego życiu i w Jego miłości. Jak ja was umiłowałem.
Taka postawa towarzyszyła świętemu Zygmuntowi, który podając chleb zgłodniałemu, napój spragnionemu, odzienie nagiemu, pragnął, aby przez te gesty człowiek dostrzegł obecność Boga i czuł w głębi serca, że jest przez Niego miłowany.
Stawanie w obecności Boga owocowało w życiu świętego Zygmunta obecnością przy człowieku i wdzięcznością serca.
Dziękuję Panu Bogu, że mnie stworzył na swoje podobieństwo, że mnie stworzył w narodzie katolickim, polskim. Wreszcie, że mnie raczył powołać do stanu kapłańskiego i w tym świętym stanie tyle dał łask i sposobności do czynienia dobrze swoim rodakom. Po to żyjemy na ziemi, abyśmy służyli Panu Bogu i zasłużyli sobie na zbawienie duszy.
Jak się to stało, Ojcze, że przejęty miłością zapomniałeś całkowicie o sobie? Jak się to stało, że we wszystkim i wszystkich Boga dostrzegałeś? Jak się to stało, że w cierpieniu Twoja miłość jeszcze większą się stała? Jak się to stało, Ojcze, że ból wzgardy, odrzucenia i niezrozumienia chętnie smakowałeś, stając się Alter Chrystus? Jak się to stało, Ojcze?
Wzywając wstawiennictwa świętego Zygmunta, prośmy o otwarte serce na miłość Boga, który chce kochać przez każdego z nas. Niech nasze serca, oczy, uszy, ręce przepełnią się miłością do Boga ukrytego w każdym człowieku bez wyjątku.
Wszystkim dla wszystkich dziś stanę się, całe swe życie poświęcić dla bliźnich chcę. Wszystkim dla wszystkich dziś stanę się, całe swe życie poświęcić dla bliźnich chcę.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Maryjo Niepokalana.
Módl się za nami.
Święty Józefie.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, kapłanie według serca Bożego.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, rozmiłowany w Chrystusie dobrym pasterzu.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, zatopiony w kontemplacji krzyża i Eucharystii.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, uległy natchnieniom Ducha Świętego.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, we wszystkim ufający Bożej Opatrzności.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, prawdziwie miłujący Boga i bliźniego.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, ofiarny apostole Bożego Miłosierdzia.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, wzorze ewangelicznej służby braciom.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, nauczający prawd wiary i moralności.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, pochylający się z miłością nad biednymi.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, szukający owiec zagubionych.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, wierny szafarzu sakramentów świętych.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, czuły Samarytaninie będących w potrzebie.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, Cyrenejczyku dźwigający krzyż nędzy i cierpienia.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, ojcze ubogich i bezdomnych.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, wierny przyjacielu sierot i opuszczonych.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, troskliwy wychowawco dzieci i młodzieży.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, niezłomny obrońco bezbronnych i słabych.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, troskliwy opiekunie chorych i umierających.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, przynoszący ulgę w cierpieniu.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, budzący nadzieję wśród zwątpienia.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, pocieszający smutnych i strapionych.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, wspomagający bezrobotnych.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, cierpliwie znoszący prześladowania.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, szczerze przebaczający krzywdy i urazy.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, wierny swemu posłannictwu aż do śmierci.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie, pewny przewodniku do nieba.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzi grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzi grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzi grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Boże, który świętego Zygmunta kapłana obdarzyłeś łaską żarliwej modlitwy i ofiarnej miłości, spraw prosimy, abyśmy idąc jego śladami z kontemplacji Bożych tajemnic, czerpali siły do pełnienia dzieł chrześcijańskiego miłosierdzia. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
To niezwykłe dzieci z matkami. Oni wszyscy są dla Ciebie, tak jak Chrystus połamany. Księdzem dziadów Cię nazwali, takim Cię pamięta świat. Miłość Twa, księże Zygmuncie, cały świat posyła nas. Otworzyłeś swoje serce, by ubogi mógł w nie wejść. I do dziś przez nasze ręce pragniesz wszystkim Jezusa nieść. Ojcze, jesteś mą pochodnią w ręce. Idziesz tak, jak dobry pasterz, dając siebie coraz więcej. Ojcze, jesteś moim drogowskazem. Odpowiadasz życiem Bogu, mówiąc tak za każdym razem. Ojcze, jesteś jak spokojna fala. Każdy jacht ludzkiego życia Bóg prowadzić ci pozwala. Ojcze, miłość Twoim testamentem. Wypisz siebie w moim sercu charyzmatu atramentem. Księdzem dziadów Cię nazwali, takim Cię pamięta świat. Miłość Twa, księże Zygmuncie, cały świat posyła nas. Otworzyłeś swoje serce, by ubogi mógł w nie wejść. I do dziś przez nasze ręce pragniesz wszystkim Jezusa nieść.
Drodzy, nasze przygotowanie do instalacji relikwii świętego Zygmunta do Świątyni Opatrzności Bożej dobiegło końca. Bardzo gorąco Wam dziękujemy za Waszą modlitwę, Waszą obecność i łączność duchową. Zapraszamy Was do uczestnictwa w tej uroczystości dwudziestego drugiego października. Możecie też łączyć się z nami duchowo poprzez transmisję online w Centrum Opatrzności Bożej. Cały program uroczystości oraz link połączenia będzie w opisie filmu. Serdecznie Was zapraszamy. Z Panem Bogiem.